Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj może filmik o destylacji i porównaniu dwóch kolumn zupełnie różny, różnych półek cenowych. Ta, na której teraz robię, czyli ta kolumna, została pożyczona, żebym sobie po prostu sprawdził, jaki jest efekt, jak działa i jaki procent można z niej uzyskać. Za nią stoi moja kolumna, czyli prosta, zwykła kolumna, też na dwie grzałki z regulacją mocy. Kolumna metrowa, plus do tego dochodzi głowica. Jeszcze planuję dokupić zimne palce, ale to na razie może w przyszłości, bo zastanawiam się właśnie nad taką precyzyjną kolumną. Jak mianowicie działa? Po osiągnięciu osiemdziesięciu stopni na głowicy, czyli tym trzecim termometrem na samej górze, otwieramy zawór precyzyjny, czyli jest tutaj zawór L M, O V M, to jest głowica, kolumna, no i kek. I odbieramy przez zawór precyzyjny L M tak zwaną podpałkę do grilla przez kilka minut. Ja to w zależności to jest od trzystu mililitrów do czterystu mililitrów. Po czym zlewamy podpałkę, zamykamy zawór precyzyjny L M i rozpoczyna się proces stabilizacji, czyli przez godzinę do półtorej godziny opary schładzają się, nagrzewają, schładzają, nagrzewają, czyli oczyszczamy ten alkohol i po półtorej godzinie do godziny czasu w zależności otwieramy zawór znów precyzyjny L M i łapiemy na nim przedgony. Ja łapę około, około czterystu do pół litra i po odebraniu tej frakcji, tych przedgonów, zakręcamy zawór, znaczy zakręcamy, dokręcamy tak, aby jeszcze przez ten zawór uchodził destylat jedną kroplę na sekundę. Czyli rozumiem, pewnie te cięższe frakcje zostają, zostaną cały czas odbierane przez ten zawór precyzyjny L M, te troszeczkę gorszej jakości. I później przez zawór po około dziesięciu minutach otwieramy zawór yy, O V M i tym zaworem już łapiemy alkohol, który jest najbardziej pożądany, który jest najczystszy i praktycznie za każdym razem, jak robiłem, alkohol leci cały czas dziewięćdziesięciopięcioprocentowy.
Po jest, jeśli chodzi o głowicę, jest ona bardzo czuła i jeżeli i za każdym razem jest ta sama temper-, temperatura. Trzy razy łapę i na głowicy jest cały czas siedemdziesiąt siedem przecinek trzy stopnia. I jeżeli zmieni się temperatura o jedną dziesiątą stopnia, czyli będzie siedemdziesiąt siedem przecinek cztery, należy zakręcić zawór O V M i otwieramy znów zawór L M, czyli łapiemy już wtedy pogony. Czyli ten alkohol troszeczkę gorszy, który wykorzystuję tak czy inaczej później przy następnej destylacji, czyli przedgony i pogony zostają zlane i destylują się drugi raz w następnym, następnym procesie. Czyli jak widzimy, odbiór tutaj alkoholu jest zupełnie inny, bo na takiej zwykłej kolumnie każdy odlewa sobie tylko i wyłącznie pierwsze sto lub dwieście mililitrów, po czym łapiemy wszystko, aż praktycznie dojdzie do końca. No niektórzy, niektórzy tam sobie oddzielają, troszkę odbierają tych przedgonów i pogonów, a tutaj mamy do zupełnie, zupełnie inny zawór do, do łapania przedgonów i pogonów. No i ten proces stabilizacji jest też był dla mnie ciekawy, czyli przez półtorej godziny to wszystko się praktycznie miesza w tej kolumnie, czyli schładza się i oczyszcza, wędruje w górę i w dół, z czego nie mamy przy tych kolumnach zwykłych, czyli, yy, czyli tak jak u mnie kolumna plus od razu jest chłodnica. Yy, ja musiałem destylować na swojej, yy, praktycznie dwa razy, zdarzało się, że nawet trzy razy, trzy razy, żeby ten alkohol był naprawdę dobrej jakości. A tutaj wystarczy raz, mamy dziewięćdziesiąt pięć procent i naprawdę jest wysokiej klasy, klasy ten, ten bimberek. Także jeżeli ktoś ma do wyboru, nie chce się zrazić do bimbru, bo uważa, że to jest śmierdzi lub czuć, czuć drożdże, no to powinien zmienić dostawcę albo, albo się podszkolić. Ja już widzę różnicę między taką prostą kolumną, a, a właśnie już taką troszeczkę zaawansowaną. Także jeżeli ktoś jest na kupnie, jak najbardziej polecam taką bardziej zaawansowaną kolumnę. Uniknie rozczarowania i czasu na destylowanie dwa albo trzy razy. Także dzięki, do zobaczenia, na razie.